Cześć po raz dziewiąty w mojej małej kuchni, Big Fat Daddy. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać bardzo szybki obiad, tak jak ostatnio przygotowałem dla Was taką pokazówkę, jak można zrobić ziemniaki takie w łódeczkach z fajną wkładką w środku. I dzisiaj będzie coś podobnego, ale trochę w inny sposób. Też będą ziemniaki, też będzie wkładka, ale zobaczycie, jak można to zrobić w dość oryginalny sposób. Mam nadzieję, że Wam zasmakuje. Słuchajcie, lajkujcie mój fanpage. Tutaj u góry, tu, nie, czy tu, tu. Tak? Dobrze myślę, z tej strony. Z tej albo z tej strony jest link do subskrypcji. Subskrybujcie mój kanał. Klikajcie lajki albo dislajki, piszcie komentarze, piszcie uwagi, jeśli to, co robię, nie jest takie, jak powinno być. Natomiast jeśli jest tak, jak powinno być, łapki w górę.
Dzisiejszej mojej potrawy
No, zapraszam. Potrzebuję ziemniaki. Mam taki Big Fat ziemniaki, zgodnie z nazwą kanału. Ulubione zioła. Tutaj mam koperek, szczypiorek oraz świeżą kolendrę. Ostatnio sobie zakupiłem. Fajnie to wygląda. Posiekany ser, cebula, oliwę z oliwek potrzebuję i boczuś. Jeszcze mi taki został od świąt mojej roboty. Oczywiście boczek i cebulę podsmażamy. No to na początek biorę moje Big Fat ziemniaki, nakłuwam je. Wszystkie po kolei, tak o. <laughs> To nie Jack Daniels. Oliwka z oliwek, skrapiam. No ale bym sobie odkręcił najpierw. Skrapiam z każdej strony po troszkę. I nacieram ziemniaki moimi świeżymi ziołami. Bazylia oraz co? Koperek. Żona mi kupiła takie ręczniczki papierowe, bo po każdym moim gotowaniu czy pieczeniu wszędzie było brudno. Według niej, bo ja oczywiście sprzątam. Czyste łapki. Ziemniaczki wysmarowane pięknie. Się kulają. I wstawiam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni. Trzeba odrobinę posolić te ziemniaki. Nikt nie lubi słonych ziemniaków, prawda? Znaczy nie słonych ziemniaków, tak? Piekarnik 180 stopni. Około godziny. Za godzinę się widzimy. Elo.
Siema po godzinie. Wyjmę wam jednego ziemniaka i pokażę, o co chodzi dalej. Właśnie. Bo to jeszcze nie jest koniec. Delikatnie go nacinam u góry. O. I tak próbuję, żeby się otworzył. Ten środek rozgniatam. Posypujemy go ziołami. Dodajemy kawałeczek masła. Najlepsze masło byłoby czosnkowe, ale ponieważ nie mam, mam zwykłe, to dam zwykłe, tak? I zasypię serem. I takiego ziemniaczka dam z powrotem do piekarnika na dosłownie 3 minutki. Wypełniam tak przygotowanego ziemniaka cebulką. Dodaję kawałki boczku zesmażonego wcześniej. Na górę odrobina śmietany. Prawda, że wygląda znakomicie? Fantastycznie. Nie dość, że wygląda fantastycznie, to muszę powiedzieć, że smak jest niesamowity. Zwykły ziemniak z odrobiną ziół, przypraw, boczku, cebuli. Łapki w górę, lajkujcie mój fanpage. Hej!